Robimy podkłady z piany mineralnej Aerium i wylewki anhydrytowe. A tutaj miesza, miesza razem z zaczynem cementowym odpowiednią klasę piany mineralnej Aerium.
No powiem ci, że robi wrażenie ten sprzęt. Kosztuje pewnie też trochę kasy, co?
No około dwóch milionów.
Dwie bańki, słuchajcie, taki sprzęt. Patrzcie, co tu się dzieje. <coughs> Jest głośno, wszystko pracuje. Jest grubo, słuchajcie.
Tu akurat ta gęstość jest, ta dwieście pięćdziesiąt wymaga, żeby jeszcze dołożyć jakąś warstwę styropianu, na przykład trójkę systemową.
Na, na, na to jeszcze?
Tak, bo, bo ta, ten akurat, te, ta Aerium jest akurat dwieście pięćdziesiąt taka, że zalecane jest, żeby dołożyć warstwę styropianu, bo albo wytłoczkę bezpośrednio, bo można, to są też takie wytłoczki, prawda? To, że rurę w, wklikujesz.
A mówisz o takich y, wytłoczkach pod y, rurki do podłogówki.
Dokładnie tak. Tak jest.
Czyli na tym bezpośrednio nie można kłaść y, podłogówki?
Znaczy to, to musiałbyś użyć dłuższe klipsy.
Okej.
Nie te krótkie, dłuższe, dłuższe ok, jeszcze będą się nadawać, ale jak niektórzy instalatorzy przeoszczędzają i dają krótkie klipsy, no to, to wtedy jest słabo.
Aha.
No to naprawdę jest taki produkt przyszłości i dużo ułatwia instalatorom. No weź roz, rozkładaj styropian, jak masz tyle rekuperacji. Jak ktoś...
I weź tutaj, wycinaj styropiany, kombinuj, prawda?
No tak, albo zobacz, jak tam dalej masz e, pełno rur z rekuperacji. No weź, po, podocinaj to tak, żeby było super.
O tutaj na przykład, nie?
No.
No to patrz, tutaj są rury od rekuperacji.